Cześć, tu Tomek z Konglomeratu Kawy. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, czym się różni arabika od robusty i czy kawę warto siorbać. I jeśli tak, to dlaczego? Zapraszam. Opowiem Wam teraz krótką historię, która miała miejsce około dwadzieścia pięć tysięcy lat temu. Mianowicie wtedy to dwa odmienne gatunki kaw zaczęły się ze sobą krzyżować. I w ten sposób powstała arabika. Chciałbym tylko dodać, że jedna z tych krzyżujących kaw była to znana i lubiana do dzisiaj robusta. Cech wspólnych między arabiką a robustą można szukać i znajdziemy owszem, bo jest to kawa, ale poza tym wszystko jest inaczej. Inaczej się tę kawę uprawia, czego innego one potrzebują, a przede wszystkim inaczej smakują i czego innego możemy od nich oczekiwać. Jeśli chodzi o arabikę, to lubi ona klimat tropikalny. Rośnie na wysokościach od pięciuset do dwóch tysięcy metrów nad poziomem morza. Temperatura, jaką preferuje, to do dwudziestu czterech stopni Celsjusza. Zbyt niska temperatura może ją zabić. Arabika niestety jest podatna na wszelkiego rodzaju choroby oraz pasożyty. Wynika to z faktu, że nie posiada ona w sobie takiej ilości kofeiny jak robusta. I tutaj jest bardzo duża przewaga w kwestii hodowlanej robusty nad arabiką. Jeśli chcemy powiedzieć o hodowli robusty, to rośnie ona po dwóch stronach równika. Lubi temperatury troszkę wyższe niż arabika, bo aż do dwudziestu dziewięciu stopni Celsjusza. I tak naprawdę robusta jest w ogóle niewymagającą kawą w hodowli, ponieważ zasiana ona na dziko i tak da sobie świetnie radę. Przykłady takie mamy w Indonezji. Posiada ona bardzo dużo kofeiny, która odstrasza potencjalne choroby oraz insekty. Jest ona tańsza w uprawie wskutek tego, iż nie trzeba się nią tak bardzo przejmować. Oraz pewność tego, że zasiane hodowle dadzą obfity i pożądany plon. W przypadku arabiki nie jest to już takie oczywiste. W kwestii wyglądu ziarna arabiki są trochę większe, bardziej owalne, a bruzda kawowa przypomina literę S. Jeśli chodzi o robustę, ziarenka są mniejsze, pękate, można by powiedzieć krągłe, a bruzda kawowa jest prosta. Jeśli chodzi o kolor przed wypaleniem, to ziarna arabiki mogą mieć odcień zielono-szary, natomiast robusty zielono-żółty. Po wypaleniu natomiast obydwa gatunki będą wyglądały podobnie. Jeśli chodzi o smak, to kawa przyrządzona z arabiki jest naparem łagodniejszym, Mniej w niej jest kofeiny, możemy się doszukiwać bukietów kwiatowych oraz owocowych, a to wszystko w zależności z jakiego regionu dana arabika pochodzi. Bardzo dużą rolę odgrywa poziom palenia kawy. Wówczas te aromaty będą uwydatnione bądź troszkę bardziej schowane. W przypadku robusty napar kawowy będzie mniej szlachetny, mniej będzie w nim wyczuwalnych aromatów, ale będzie o wiele mocniejszy. To, co wybierzecie i czego wy potrzebujecie, musicie zadecydować już sami. Co musicie wiedzieć o arabice i robuście, to to, że obydwa ziarna można ze sobą łączyć. I taka mieszanka fachowo jest nazywana blendem. W zależności od regionu oraz kraju różne są dobierane proporcje. Na przykład we Francji bardzo popularną mieszanką jest pięćdziesiąt pięć procent arabiki i czterdzieści pięć procent robusty. Włosi natomiast lubują się w zupełnie innych proporcjach, bo jest to około siedemdziesiąt procent arabiki i tylko trzydzieści procent robusty. Tak zwana krema, która tworzy się na waszej kawie podczas jej parzenia, wynika głównie z tego, jakie są dobrane proporcje w waszym blendzie. Jeżeli do arabiki dołożycie choć trochę robusty, intensyfikuje i wzmacnia ona powstanie właśnie tej kremy. Najfajniejszą oraz najważniejszą rzeczą w blendach jest to, że to Wam musi odpowiadać stworzona mieszanka. Proponuję, aby każdy z Was stworzył swoją własną. Nie jest to zbyt skomplikowane, wystarczy minimum dwa rodzaje kaw zmieszać ze sobą w różnych proporcjach. Możecie robić różne próby, różne proporcje, różny poziom zmielenia oraz różny poziom wypalenia tych kaw. To wszystko zależy od Was i jest to niesamowita droga, do której zapraszam Was, abyście ją przebyli sami. Czasami ludzie uważają, że blend jest to dodanie gorszej jakości kawy do tej bardziej szlachetnej, wskutek czego ma się więcej kawy, można sprzedać ją za tą samą cenę. Można brać pod uwagę takie rozwiązania, że ktoś je gdzieś stosował, nieistotne. Ważne jest, żebyście wiedzieli, że blend jest to super inicjatywa dla picia troszkę innej kawy niż zazwyczaj. Dzięki takiemu rozwiązaniu możecie doszukiwać się i tworzyć nowe doznania kawowe niż w przypadku picia sto procent arabiki bądź sto procent robusty.
Skoro już wiecie, czym różni się arabika od robusty oraz co to są blendy kawowe, nadeszła pora, abym Wam opowiedział, co daje siorbanie kawy i na czym to polega. Wyobraźcie sobie, że siedzicie na pierwszym oficjalnym spotkaniu przed ślubem z waszą przyszłą teściową oraz przyszłym teściem. Dostaliście w filiżankach świeżo zaparzoną kawę, podnosicie ją do ust i soczyście zasiorbaliście. Wasz teść z teściową patrzą na was oburzeni. Co za cham, jaki prostak i to będzie mąż naszej córki. Wy mówicie natomiast, droga pani, proszę pana, to co ja właśnie zrobiłem, to zaciągnąłem aerozol do moich nozdrzy oraz dostarczyłem doznania kawowe wszędzie, gdzie to było tylko możliwe w jamie ustnej do kubków smakowych. Dzięki temu, że zasiorbałem tą kawę, właśnie tak się stało. Spowodowało to spotęgowanie doznań kawowych oraz niesamowite odczucia smakowe. Siorbanie kawy to tak naprawdę stworzenie aerozolu, który jest później dostarczany drogą kropelkową do nozdrzy. Mało tego, dzięki temu, że został on zaciągnięty, dochodzi on do wszystkich kubków smakowych znajdujących się w jamie ustnej. Musicie wiedzieć, że receptory smakowe oraz te odpowiadające za powonienie, znajdujące się w nozdrzach, odpowiadają głównie za smak tego, co spożywacie. Mieliście pewnie w swoim życiu sytuację, że mieliście katar i dobrze wiecie, że wtedy mało co smakuje, o ile w ogóle ten smak poczujecie. Teraz już wiecie, dlaczego kawę się siorbie. Czy tak będziecie robić? Musicie zadecydować sami. Nie musicie robić tego zawsze oraz w pełnym zgromadzeniu waszych znajomych. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy Was do śledzenia nas na social mediach, Facebooku, Instagramie oraz TikToku. Zakupy możecie robić na naszej stronie internetowej w w w kropka kongomerat kropka p l oraz na Allegro, wyszukując nas pod nazwą Kongomerat. Cześć! Za wszelkie komentarze, kciuki w górę oraz subskrypcje jesteśmy Wam bardzo wdzięczni, dlatego że zwiększa to naszą oglądalność i serdecznie Was o to prosimy.
I teraz, że
Ta, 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 ta. Teraz to było trzy na dwa.
Oh, che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere per un barbiere di qualità, di qualità.